Nie powinniśmy tylko i wyłącznie skupiać się na jednym uzależnieniu, bo czy to uzależnienie od palenia, czy od picia, czy od urządzeń elektronicznych, to wszystko są uzależnienia behawioralne, więc jeżeli my skupimy się tylko na jednym uzależnieniu, będą wszystkie procesy legislacyjne skoncentrowane tylko i wyłącznie na tym, a zostaną luki prawne w innych, no to wtedy co taki młody człowiek zrobi? Nie mogę jednego, no to prawdopodobnie przerzucę się na coś innego. I my tak to diagnozujemy, jeżeli chodzi o alkohol, bo jeżeli chodzi o spożycie alkoholu u młodych ludzi, ono spadło w ostatnim czasie, ale mamy takie poczucie, że zostało to przetransferowane na inne uzależnienia. Być może nie, jest, nie było badań szczegółowych na ten temat, ale być może właśnie są to cyberuzależnienia lub też uzależnienia od substancji psychoaktywnych, które no, coraz częściej pojawiają się na naszym rynku. Więc tutaj taki apel, żeby budując taką strategię, brać pod uwagę wszystkie uzależnienia, a nie tylko punktowo traktować jedno. Nie możemy pozwolić sobie na to, żeby zarówno substancje takie jak nikotyna, która jest silnie uzależniająca i psychoaktywna, czy też alkohol, były dostępne dla dzieci poniżej lat osiemnastu. Tutaj nie ma jakichś wielkich dywagacji, takie pro- produkty powinny być zakazane. Należy również się zastanowić, czy produkty, które nie zawierają tych substancji, ale wyrabiają w nas pewne, w nas, w młodych ludziach, pewne nawyki behawioralne, również nie powinny być y, zakazane. Mówię tutaj w tym momencie o beznikotynowych y, e-papierosach, które Ministerstwo Zdrowia zapowiedziało, że również będą zakazane. Mamy nadzieję, że przed wakacjami. Jak również o wszelkiego rodzaju y, wyrobach bezalkoholowych, które do złudzenia imitują alkoholowe produkty. Moim zdaniem wszystkie dowody osobiste powinny być sprawdzane. Nieważne, czy człowiek ma piętnaście, siedemnaście, osiemnaście lat, dwadzieścia, dwadzieścia pięć czy sześćdziesiąt. Jeżeli przychodzi konsument do sklepu i prosi o coś z wyrobem, z produktem nikotynowym lub alkoholowym, powinien mieć sprawdzany dowód tożsamości, bo tylko w ten sposób jesteśmy w stanie w stu procentach wyegzekwować zakaz, który jest na papierze. I pamiętajmy też o tym, że ym, powinny być kary dla osób, które tego za, y, zakazu y, nie przestrzegają. Kolejnym aspektem jest internet. No bo tutaj też przez internet możemy kupić różne substancje. Y, mówię tutaj bardziej o wyrobach nikotynowych niż o, pewnie o alkoholu. Niemniej jednak y, hazard sobie z tym poradził. Mamy weryfikację, musimy zeskanować dowód. Przecież czasem można się zalogować przez mObywatela, czasem trzeba podać numer karty kredytowej czy też debetowej jakiejkolwiek. Dlaczego przy wyrobach, przy stronach, które funkcjonują z wyrobami tytoniowymi, alkoholowymi, tego nie, nie robimy? Naprawdę mamy teraz takie możliwości, więc to, że my dajemy zakaz na papierku, słusznie. Bardzo słusznie, bo młodzież nie powinna mieć dostępu prawnie. Natomiast egzekwujmy to, bo to kuleje.